Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krzychu i dzisiaj jesteśmy na serwerze Survival plus Gildie, którego nowa edycja startuje już w ten piątek o godzinie 18. Jest to dzień 8 stycznia. Z takich podstawowych informacji itemy na gildię zostaną odsłonięte w sobotę o godzinie 20, tak samo jak zakładanie gildii zostanie włączone o godzinie 20 w sobotę. Edycja rozpocznie się na setach żelaznych, które będą trwały aż do soboty, do godziny 22. Standardowo cobblixy craftujemy z 9 stacków cobblestone'a, customowe jaskinie włączamy. Co do bossów. Bossy aktualnie będą wyłączone. Bossy pojawią się dopiero po tygodniu trwania edycji. Kopanie na awku jest jak najbardziej dozwolone. Sloty aktualne przewidywane na tą edycję to jest liczba 300. Border mapy będzie wynosił 2,5 tysiąca, czyli też standardowo, nic się tutaj nie zmienia. End oraz Nether jest również wyłączony. Różdżka na spawn włączona, czyli też standardowo. Rangi premium, przypominam, mogą tepać się na spawn bez używania tej różdżki. Początkowa liczba żyć gildii, tutaj mamy 3 życia. Maksymalna liczba członków gildii to jest 50. Ochrona gildii po założeniu to jest też, myślę, że ważna sprawa, która będzie interesowała Was wszystkich. Jest to 24 godziny, czyli też się nic nie zmienia, jest to tak jak na poprzedniej edycji. Kuboid gildii wynosi teraz 30 na 30, wynosił wcześniej 50 na 50, lecz tutaj z administracją spotkaliśmy się, porozmawialiśmy na ten temat i to przedyskutowaliśmy i uznaliśmy, że jednak te 50 na 50 to jest trochę za dużo i zmniejszyliśmy kuboid podstawowy gildii do 30 kratek na 30 kratek. No i również wraz z tym zmienia się maksymalna wielkość gildii, która teraz wynosi 75 na 75 kratek, wynosiła 95. TNT standardowo od 17 do 23, także jeżeli macie jakieś zajęcia w trakcie dnia, to nie musicie się martwić o swoją gildię. I limity standardowo to jest 1 koks, 12 refili i 4 perełki. Z nowości, które tutaj się pojawią na naszym serwerze, będzie to na pewno system trade'ów, czyli będzie można sobie podejść do gracza, kliknąć Shift, kliknąć na niego prawym i wtedy będzie można zaproponować mu wymianę, ten gracz musi na nią odpowiedzieć. Z takich nowości to jeszcze jest system bazarów, który będzie umożliwiał graczom tworzenie takich mini sklepów. Będzie można sobie tutaj na spawnie wpisać komendę bazar i stworzyć taki bazar. Taki bazar to będzie w postaci villagera sobie stał tutaj na spawnie i oczywiście będzie on tam określoną ilość czasu. Również z nowości, myślę, że taka dość fajna sprawa, o którą kiedyś już prosiliście, jest to grupowe TP. Tutaj mamy grupowe TP, wystarczy, że tu podejdziemy tutaj sobie na tą jedną kratkę z naszymi członkami gildii lub znajomymi i jeden z nas kliknie po prostu guzik, tak? I przenosi wszystkich tam zgromadzonych na to samo TP losowe. Z takich jeszcze innych informacji odnośnie rozgrywki, to zmieni się trochę, znaczy zmienią się trochę itemki do craftowania różnych przedmiotów, które mam dostępne pod slash craftingi.
Będą trochę trudniejsze, ale myślę, że to nie bardzo będzie Wam przeszkadzać. Jest to taka dość nieznaczna zmiana. Zmienią się również itemy na gildię, dlatego ich dzisiaj nie pokażemy, tak samo jak tych craftingów. Będą również trochę trudniejsze, ale myślę, że to też nie będzie jakoś bardzo, bardzo Wam przeszkadzać. Myślę, że to jest taka zmiana, która trochę utrudni rozgrywkę, ale tak jak mówię, nie będzie to jakaś bardzo wielka przeszkoda, żeby tą gildię stworzyć. A więc podsumowując już wszystkie informacje, pamiętajcie, start jest jutro o godzinie 18, czyli jutro jest piątek, jeżeli ktoś nie pamięta, jest to 8 stycznia. Itemy na gildię, sobota 20, zakładanie gildii sobota 20, no i oczywiście sety żelazne są do godziny 22 w sobotę. Także myślę, że to wszystko z mojej strony na dzisiaj. I co? Pozostaje mi życzyć tylko pomyślnych podbojów innych gildii i zaprosić Was bardzo serdecznie na nadchodzącą edycję. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia jutro.